Pomarańczek.
Tak?
Nie przesadzasz?
Trochę, ale mnie właśnie chcieli pobić miotłą, to się przestraszyłem. Ale czemu go, go gonisz? Zostaw go, nie bij go!
Co jest?
Nie wiem właśnie. O, a przekroczyłem linię. Co będzie do mnie strzelał teraz serio? Nie wiem co mówisz.
Taki...
Patrz jak się ka... <laughs> Nie, pokiwał głową, że nie. Ej, ja się boję teraz.
Idzie za linię.
Ej, o co mu chodzi? Czemu tak stoi się gapi na nas?
Chyba chce nas walić, się tak wydaje.
Dopiero szedł za linię, a nie będziesz tam stał.
Bo nie słyszymy o co, co mówiłeś. Co mówiłeś?
Dzień dobry.
Ale tam było nie można dotąd. E, poprosimy dwie klasy D na badania i jednego ochroniarza, a ktoś musi zostać.
Dobra chłopaki, spokojnie, ja zostanę, będę pilnował jak tego, twierdzy.
No ej, no ale kuźwa.
Chodź, stoimy tutaj, pilnujemy naszych. Jak któryś spróbuje przekroczyć linię, mamy go bić mocno. Za linię, bo pobijemy. Dobra, pilnujemy. Nie bij mnie, no pilnuję linii. Też.
Kogo bijesz?
O.
Uderzył mnie.
Ja to widziałem. Ja mu nie pomogę, kurwa.
Ale przekracza linię. Weź go pobij.
Dobra, dobra, skuj, skuj go, ja go zabiorę. Jakby co mam broń.
No, o, mogę wam pozwoleć, dobra.
No masz, masz, w końcu, w końcu.
No, no, doczekałem się wreszcie.
Dobra, nie zabij go tam tylko.
Ja mam broń, jakby coś, żebyś wiedział.
Hmm. Ja też mam dwie ręce, tylko
Bardzo mam przyjacielu. No właśnie. No to opowiadaj kolego, co ci się stało.
No, dostałem, mam śniaka wielkiego na nocy, widzę, że tu wszystkie kawy wypite.
Zamieszki
Przepraszam bardzo, co tu się stało?
Kradną ci rzeczy, ci ci.
No ja pierdolę. Dobra, nie ma dwóch leków, jednej adrenaliny, jednej...
No, y, ja ci proponuję pochować te rzeczy wszystkie tutaj. W operacyjnej, bo oni tam nie będą mieli dostępu.
Wszystko mi ma przedłużone, jeżeli czegoś nie będzie.
Ważny wychodź.
Nie ma sprzętu.
Oddawaj to, masz sekundę.
Zostaw to.
Dwóch adrenaliny, dwóch
Albo zrobię ci dziurę.
Moja prywatna insulina jest, mam ast, mam ten...
No to sobie zdechnij.
Jak
Astma.
Umrę.
To nie jest to.
Gdzie ty się pchasz, gnoju?
To jest moja insulina, o, to jest moja insulina.
O ty gnoju!
Wychodzisz, ważny, wychodzisz właśnie.
Jak tego nie oddasz.
Odłóż wszystko.
Ważny, wychodź.
Nic nie mam.
Ważny, wychodź.
Dobra, nara.
E, dobra, poczekaj, wiesz co, bo nie mam zaplecza kurwa medycznego, wszystko zajebali.
Mm, ja plaster by
E, czekam. E, wiesz co, muszę cię kurwa przykuć do łóżka, więc proszę na chwilę tutaj stań, muszę cię przykuć do barierki. Dobra, czekaj, lewo, prawo,
A przykułeś, czy?
Zaś spokojnie, zaś ci pomogę. Najpierw lewo, nie, nie, do, do łóżka, dobra.
O kurde, czarno-czerwony krzyż, czyli tutaj miejsce bez strzelania.
Dobra, yy, kurwa. Weź mnie nawet nie wkurwiaj z tymi debilami. Ja pierdolę, kurwa macie. To jest takie kurwa proste, są medykamenty kurwa. A oni na chuj im jest potrzebne dwa pięć apteczek.
Nie wiem.
Na chuj. Ja tu kurwa, wiesz ile, ja miałem tak kurwa trzy apteczki, dwie paczki leków kurwa i parę adrenalin. Zostały mi kurwa dwie apteczki. Nie mam, dobra kurwa, nie opatrzę się tak kurwa, nie mam zaplecza, muszę iść kurwa, muszę chwilę poczekać, kurwa.
No dobra, nawet leki przeciwbólowe wystarczyły.
Wszystko zajebali.
A, możesz dać apteczkę, jako tego, to zostałem załatwię.
Ja pierdolę, poczekaj. Opatrzę się kurwa tak na szybko.
Mm.
Ja pierdolę, takie proste kurwa zadanie, po prostu kurwa się nie, nie wpierdalać, nikomu nie psuć roboty.
Mm.
Dobrze jest?
Tak, dobrze.
Chwilę tu odpocznę, zaraz po ciebie przyjdę, kurwa idę.
Tylko żebyś nie wrócił za pięćdziesiąt godzin.
Co?
No dobra, tylko wróć, a nie za pięćdziesiąt minut.
Masz przejebane kurwa, który mi zapierdolił, tak nie masz całego kurwa zaplecza medycznego.
Ja dopiero co przyszłem, Ja dopiero co przyszłem, człowieku.
Trzeba to posprzątać, prawda?
Dokładnie, <laughs> dokładnie, trzeba posprzątać. Ale nie mamy karty, żeby tam wejść. Przynajmniej teraz. Nada. Kurwa, ta się nie nada.
Trafiła.
Mamy.
Ej, słuchajcie, czy ja też nie jestem uważany trochę za śmiecia i tak dalej, że do sprzątania?
Wow.
Ej, bo oni pułapkę na ciebie robią, bo ten, ten, ten niebieski, co jest ubrany, to ci...
Ej, chłopaki!
Dobra, już nie ma kurwa nic, medyk.
Chłopaki.
Siema, chcesz chcesz
Nie, odkujecie mnie? Nie, odkujecie mnie?
Narkotyki.
Z łóżka?
Ale jak coś, ale ja wam...
Nie no, ludzik arbuzik, on już, już ten, już, już, już wiesz.
A, dzięki, ziomuś. Wy musicie to posprzątać i w ogóle ja przeszkadzam, ja sobie spokojnie wrócę na blok. Tam.
Ej, bo kogoś idzie się wyjebać, woźny, spierdalam.
Dobra.
Kurwa!
O, dobra, wolność, dobra.
Szybko.
Chodź.
I, <laughs> cholera. Mnie tu nie ma.
Cicho. Chodź.
Kurwa mnie pojebie z tymi drzwiami.
Dobra, idziemy po kucharza, pomóż.
Chodź.
Buduję się.
Gdzie jest kucharz?
Pomarańczek.
Tak?
Nie przesadzasz?
Trochę, ale mnie właśnie chcieli pobić miotłą. I się przestraszyłem.
Uciekli jak coś, proszę pana.
Tak, wiem, że uciekł. Ale wziął ten zaczął...
To pomarańczek wrócisz, czy mamy cię zabić?
Nie, wrócę. Jak mnie zauważyli?
Weź go tam, Herkules.
To co?
Jak wy mnie tak zauważyliście tam? Myślałem, że to dobra kryjówka. A, no teraz mnie Medyk nie będzie lubiał w sumie, bo uciekłem.
Co wygrałem?
O, pieniążek.
Czy, czy ta moneta jest dwustronna? Moment, zobaczcie, czy jest dwustronna.
No jest.
Ej, to przekaż medykowi, że przepraszam, ale miotłę zac- zaczął mnie woźny tłuc miotłą.
Nie. Nie, nie, nie. To ta z twarzą, czyli to był chyba awers.
Też masz monetkę.
Czyli orzeł. Hmm.
Nie no, orzeł jest z drugiej strony.
No tu moja monetka.
Kurwa, skąd te monety się biorą?
No, m- mam je. W kieszeni.
A, okej.
Skąd, skąd się pieniądze biorą? No zarabiasz chyba.
Masz portfela.
No, mam je w kieszeni.
O!
Tyle ci jedna.
Dobra, też jej nie jestem, macie.
Przynajmniej będziemy mieć coś do automatu, jak postawicie w końcu.
A może, może coś, kup, może coś kupić u mnie.
Ty, w sumie jest automat tutaj w placówce jakiś?
Czekaj,
Nie ma.
Za trzy monetki, uwaga. Tutaj taka apteczka. Kto da ile, kto da ile? Tutaj daje dwa, dwa, dwa.
Ja daję dwie.
Ja dam, dam jedną monetę.
Ja daję dwie.
Dwa, dwa, uwaga, uwaga. Dwa po raz pierwszy, dwa po raz drugi. No i sprzedane. Dawaj pieniądze.
Mhm. Dobra. No, to teraz trzeba wymienić apteczkę na wolność. Tak jakbyśmy zarobili, to w końcu bym wykupił sobie kaucję.
Tak, od, od apteczki do Ferrari.
Dostaliśmy zgłoszenie.
No bo ten któryś coś
O, dostaliśmy od...
Ja nic nie mam, możemy przeszukać.
O, tego, tego, dobra.
Możemy przeszukać, przeszukajmy.
Przeszukajcie,
Ja aktualnie mam apteczkę i dwa złote.
Przeszukaj go.
Ty! Twarzą do ściany! Twarzą do ściany! Twarzą do ściany!
No.
Ja się od może od razu przyznam, mam apteczkę i dwa złote.
Zawika, raz.
Nie oni?
Dobra.
A ty...
Dobra koledzy, powiedzcie proszę. Wiemy, że ktoś sprzedawał wam dragi. Powiedzcie, kto będzie po sprawie.
Dragi? Nie, to nie były dragi.
To co?
Musztardę
Generalnie był handel po prostu. Dostaliśmy pieniądze i dostałem, za to kupiłem sobie apteczkę. Wow! Ty, co mi się stało?
Jakby ja wdycham tą. Yy,
Um, ty, co mi się stało?
Nosem.
Ej, ty, co mi się dzieje?
Jaki handel, słucham?
Eee... To pewnie przez te narkotyki. Pod ścianę, pod ścianę!
Pod ścianę!
Pod ścianę to przez te... Co? Anomalne, nark- anomalne dragi.
Ej, bo nie, czekaj, czekaj, dobra, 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 spokojnie, stoi pod ścianą, ale ja nie brałem nic!
Pod ścianę, nigdzie się nie robię, nigdzie się nie robię! Wpadam do ściany, wpadam do ściany, albo strzelę! Wpadam do ściany!
Ale ja, ale ja nic nie brałem! Ale ja nic nie brałem!
Co jest?
Ale ja nic nie brałem!
Czekaj.
Ale... A. Dobra, wychodzę, wychodzę, czekaj, ja nic nie brałem.
Tu tędy, tędy. Do nas, do nas, do nas.
Ja nic nie brałem. Dobra, ale ja nic nie brałem, naprawdę.
Czekaj. Stoisz tutaj, wiem, że gdzieś jesteś.
I'm waiting for love, they left me broke.
Ja tylko w Medbayu byłem cały dzień, bo tego pobiła mnie ochrona. Jedyne co dostałem to tego, patrzył mnie tego, medyk i tyle. Mam apteczkę i dwie monety przy sobie. I to tyle.
Ja lubię jeść musztardę kielecką.
Aresztujemy.
P D W, P D W.
Eee.
Zostawcie, on jest dobrym ziomem.
Skoro był już skazany,
Dobra, testy narkotykowe róbcie mu.
ty za posiadanie dostajesz mordę.
<coughs> Ale ja wyhandlowałem to grzecznie.
Masz.
Ochrona.
Ja handlowałem musztardą.
A ty... Ty za handel mają na ściany!
Dobra, weźmy tam na przesłuchanie, oni się sprzedadzą.
<clears throat> Nie. Ja handlowałem musztardą.
Ej, dobra, bie- bierzemy wszystkich na przesłuchanie.
Chodź.
Idziecie, wasza dwójka.
Nie, tam ci zostają, tam ci zostają.
Ty.
Tylko ta dwójka.
Chodź, odkuję.
<clears throat> Chciałem cię...
Um,
Bracia, żegnajcie. P D W.
Idźcie.
um.
Zajmę się tym.
Ej, panowie, no bo nie chcę wam mówić, ale to woźni sprzedają narko.
Do środka. To było powiedzieć od razu, a nie mówić ja wam nic nie powiem. Zajmij się nimi, chodź. Chodź.
To już ja mówiłem wam od razu, że oni sprzedają.
Dobra, ty pół krzesła, ja pół krzesła. Jakoś się dogadamy.
Dobra.
O, dzień dobry, klasy, jak tam życie mija?
Słuchaj.
Co się są chcieci ze mną?
Dobry.
Mm. Więc tak, nie wiem...
Nie znam pana.
Nie, no ja kojarzę akurat ochroniarza, bo on mnie tego przyłapał na tej mojej chowani za tablicą.
Jakby my, ja handlowałem musztardą. Z kuchni zabrałem.
Maćkiem.
Ale...
To tylko musztarda była, przecież to nic złego, musztarda. Jak, przecież ja zawsze jem musztardę.
No ale mnie nie było przy tym! Mnie przy tym nie było, jakby tam handlowaliście czymś, to był jednym. Ja nie wiedział. Ja dostałem...
Ale to była tylko musztarda kielecka. Z kuchni dostałem, zabrałem, ukradłem, przyznaję się.
Właśnie, co się stało z twoją bronią?
Broń. Moją bronią? Nie wiem, kurwa znikła.
Proszę o uwagę cały personel techniczny. Krótkie przerwy w dostawie zasilania zostały wykryte w sektorach przechowawczych stref lekkiego i ciężkiego nadzoru.
<clears throat> Serio, miałem kurwa broń w ręce i mi kurwa znikła.
To było trzeba szybciej mi ją dać.
Personel techniczny proszony jest o udanie się do
Co się tutaj dzieje? Ty znikasz, ja... Co, będziemy tak tutaj siedzieć? W sumie możemy się ruszać, nawet nas nie przykuli do stołu.
No, no tak, nie. Fajmy tutaj czy coś.
Na terenie obiektu wykryto wiele naruszeń zabezpieczeń na poziomie Keter oraz Euclid. Mobilne formacje operacyjne są w drodze. Do czasu ich przybycia obiekt zostaje zamknięty.
Co tu się odwala?
Matko boska.
Ratunku! Na pomoc!
Nie odzywaj się.
Ratunku!
Nie słyszysz tych wybuchów i strzałów?
Może nas, może nas uratuje. No i co?
Nie zabiją was, zabiją was, zabiją was.
Ratunku! Na pomoc! Spierdal...
Cicho, wracaj tam, wracaj tu, wracaj tu,
Otwieraj go! Spierdalaj,
E, wracaj
bo nas rozjebią.
rozkuwasz mnie!
tu, wracaj tu, gdzieś, wracaj.
Rozkuwasz mnie! Rozkuwaj nas! Chodź, spierdalamy, chodź, idziemy, idziemy. Jest okazja, spierdalamy stąd.
Dobra, ja, nie, ja, bym- ja bym to stąd nie szedł, ja bym stąd nie szedł. Tu jest bezpieczniej.
O, będę cię... Na... Idziemy, mam...
Idź. No to idź.
O kurwa!
To właśnie chyba...
Chowaj się. Ja będę patrzył, czy ich nie idzie. Plan jest taki, poddaję. Od dzisiaj się będę nazywał Marek, ja jestem Adam.
Widzisz jak ten...
Jestem Adam.
Wracajcie.
Nie zamykaj.
Wracajcie. Zamknąć ryje. Zamknąć ryje, wracajcie wszyscy. Siema, przyjacielu.
Siema, Medyk.
Dobra, tego kurwa mogę dać.
Wyciągnij broń! Wyciągaj broń! I broń nas.
Guzik ciało.
Chodź, idziemy.
Uczył mnie.
Marian, chodź, pod stół się chowamy. Znaczy Mar...
Dobra, ta. Ale zamknąć ryje, bo nas zabiją. O, was też. Wyciągał magazynek i mam amunicję, dobra.
Daj nam coś, daj nam broń. O, rozkuj nas.
Zamknij mordę, ja cię rozpierdolę. Ja cię, proszę cię, zamknij mordę. Patrz, lubisz szukać swojego kolegi, on jest cicho, pomaga. Oni nas rozpierdolą, gdzie oni was rozpierdolą.
<clears throat> Dobra, przepraszam. Przepraszam.
Słuchajcie. W sensie, ja nie chcę jebać. Zajeb...
Mobilna formacja operacyjna Epsilon jedenaście designacji Nine Tailed Fox wkroczyła na teren placówki. Prosimy pozostały personel o odnalezienie bądź zatrzymanie się w bezpiecznym miejscu i oczekiwanie, aż operatorzy M F O oczyszczą placówkę ze wszystkich zagrożeń i
Pomogę wam. Pomóżcie się. Jeżeli wy mi pomożecie. A, dobra, dobra.
Pomożemy, pomożemy.
poinformują o rozpoczęciu ewakuacji.
Rozkuj nas.
Nie ruszę się. O, kluczyk miałem, dobra.
Biorę broń.
Nie bierz broni, nie ma tam amunicji.
Chociaż jakie... A masz amunicję, daj?
A skąd wiem, że nie...
Mam jed... Dobra, mam jeden... Mam jeden shot, trafię w łeb.
Kucharz, ty szmato.
A ja tego kojarzę akurat kojarzę.
Siema, kucharz.
To ty mnie biłeś wiosłą z kajdanki.
Nie, to nie ja, to inny.
A.
Jestem nowy. Kurwa.
E, tak, mamy broń i do samoobrony i ja nie mam szans samemu.
Ale to też mam.
Współpracujmy. Ja nie zamierzam walczyć, ja chcę przeżyć.
Dobra, współpracujmy.
Ja pierdzielę, dobra, nie ogarniam tego.
Byliście dla mnie zawsze dobrzy.
Jedynym sposobem jest...
Ja nigdy nie strzelałem z dużej broni.
Dzioba.
Pepe pan Dziobak.
Kurwa, bierz się granaty.
Po co granaty kamizelkę jeszcze?
Jak coś robimy ogień zaporowy granatami, kurwa. I spierdalamy, bo oni mówili, że będzie dekontaminacja, że nas zagazują. Będę, kurwa, trzymał za puls. Nie obiecuję, że kogoś nie trafię.
Jasna cholera, ile tutaj jest ciał.
Dobra, z broni... Dawajcie, dawajcie. Bronimy się. Bierzcie.
Żebyś z czegokolwiek wiedział, jak to obsługi...
Jeszcze tutaj wiecie.
Tak.
Robię ogień zaporowy.
No. No dobra, to wygląda jak łatwe do obsłużenia.
Ja mam... Ale jakiejś czego strzelałem. <clears throat> To wystarczy po prostu kurwa trzymać spust. Chodźcie, spierdalamy stąd, bo oni mówili przed chwilą, że nas zakazują.
Tam jest chyba wyjście.
Mam kartę, chodźcie.
Tu jest wyjście.
Wyjście.
Prowadź nas do wyjścia. Bracie, chodź z nami! Bracie, chodź z nami!
Rozkujcie mnie!
Żyjecie!
Dobra, nie ruszaj się.
Jaka sytuacja?
Dobra.
Zrobiliście...
Współpracujemy, współpracujemy.
Macie apteczkę?
Jezus Maria, co to jest?
Nie, spokojnie, schowaj tą broń.
Nie strzelaj się.
Nie, nie.
My, my chcemy współpracować. Nie walczymy.
Współpracować.
Okej, współpracujmy, nie jestem uzbrojony.
Nie, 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 dogadałem się z nimi, oni mnie uratowali, ja ich uratowałem.
Chodźmy.
Taka współpraca.
Ja bym proponował się ewakuować. Był komunikat, że jakieś biologiczne gówno tu puszczą. Spierdalamy.
Czekaj, to trochę trudno mi zrozumieć.
Masz broń.
My, do, my właśnie Fundację, czy klasa D współpracuje z nami?
Masz kurwa broń. E, musimy współpracuje, masz broń kurwa.
O wiesz, spierdalamy! Chodź, Marek.
Uspokój się. Jaki Marek?
Potrzebuję apteczki, macie
Ja stąd spierdalam.
Nie nazwałbym tego współpracą i tak dalej, tylko bardziej to, że równe korzyści po prostu, że e, chyba wszyscy chcemy przeżyć.
Idą tu, Idą tu, idą tu,
Kto idzie?
Wyjdzie.
Kto idzie i
W dupie to mamy, ja idę robić ogień zaporowy.
Ale ty umiesz tego strzelać w ogóle.
O kurwa, idą, idą! O, odsuńcie się!
Ale kto?
Puszczę za spust i tyle.
Ale kto?
Chaosu! Rebelia chaosu!
Ale kto to jest?
Spierdalam! Spierdalamy! Nie umiem z tego strzelać, kurwa!
Poczekajcie.
O, dobry.
A ty?
Nie, ja nie umiem.
Podmiot zero cztery dziewięć, jeśli się nie mylę. Witam.
A temu co? Co jest taki duży ten?
Masz
To jest mój... mój jeden z moich...
Idą z lewej strony, kurwa!
Właśnie.
Kto tam strzela?
O kurde.
Dokładnie to. Ej!
O cholera, w nogi.
Klasa D,
Poddaj się. Nie, to
Choinki.
Czy jakiś personel jeszcze żyje?
Żyjemy, mamy przejebany z siedem jeden cztery, rebelię chaosu.
Mobilna formacja operacyjna Epsilon jeden designacji Nine Tailed Box wkroczyła na teren placówki. Prosimy pozostały personel o odnalezienie bądź zatrzymanie się w bezpiecznym miejscu i oczekiwanie, aż operatorzy M F O oczyszczą placówkę ze wszystkich zagrożeń i poinformują o rozpoczęciu ewakuacji.
Strzelenie cztery, wycofuj się, wycofuj.
Wycofujemy się. Jest! O! O! O!
Wow, wow, wow. O, Ty.
Cicho.
Co cicho? Z tobą się schowam.
Chodź, schowaj się ze mną. Nie wiem, kim ty kurwa jesteś.
Też nie wiem, kim jest.
To, on jest to też mój kolega. W sumie.
Dobra, wiecie co mam w was wyjebane? Idę yy... siać chaos. Wow.
Są za choinkami, za choinkami!
Zatrzymaj się! Kurwa.
Ta kryjówka za choinkami jest lepsza niż myślałem.
Co?
Ta kryjówka jest lepsza niż myślałem, tak szczerze. A kto to był ten zielony?
Nie wiem.
Też nie wiem.
Jakiś, może jakiś tutaj jakiś gaz? Chyba jakiś gaz ma być wyjebany, to może... Kurwa. O kurwa.
No no kurczę, pokazuj
A.
Spokojnie.
Stój,
Zostaw
Ej, ej, ej.
stój, kurczę.
On współpracuje z nami.
Znaczy nie...
Daj, daj apteczkę.
E, czekaj, nie, nie mówię na znowu,
Nie mam przy sobie, kurczę.
Nie.
Stój spokojnie, to ja.
Okej, dobra.
Zrzuć wszystko co masz, wyrzuć wszystko co masz, on cię zabije i przyjdziemy.
E, da, jest.
Prosto.
Dobra, dobra, patrz, patrz co ma.
Nie zabijaj go.
Słuchaj, bra brałem co, brałem co było, okej? Nikogo nie zabiłem. Jedynie co...
Za to bym powinien cię kurczę zabić, ale masz szczęście jedno.
A co się stało z tym drugim?
Za... Za... Z jakim?
A bo był jeszcze jeden kla klasa D.
Nie, ja chyba nie wiem, nie zabiłem na pewno.
Sorry, nie.
Do pozostałego personelu placówki, który wciąż znajduje się przy życiu.
A ten kurczę gdzie ucieka? Gdzie ten kurczę?
Mobilna formacja operacyjna E T A dziesięć designacji Xeno
Brawo.
To to
wdrożyła na teren ośrodka.
Cze- Cze, tylko przeszukam.
Są uzbrojeni w sprzęt pozwalający na bezpieczne zabezpieczenie obiektów, na których spojrzenie się może zagrażać życiu. Ze względu na wyłom anomalii wykazujących zdolności memetycznego oraz wizualnego zagrożenia poznawczego, proszę się cały personel o znalezienie bezpiecznego schronienia oraz poddanie się testom sprawdzającym stan zdolności kognitywistycznych.
Przepraszam, ale nie chcę być drugi raz zakuty. Dobra, tak. Jak już uciekać, to odzyskać swoje rzeczy. Może nie moje, ale wiesz, o co chodzi.
Kurwa.
O nie. O nie, to on! Nie przeżył.
No. Jest tam, jest tam, jest tam, spierdalaj.
Dobra, do mojej kryjówki.
Nie wiem, co to jest w sumie.
Mam pewne obawy, że <laughs> nie dożyję tego mimo wszystko. No trudno było, było przynajmniej.
Życzę ci powodzenia.
A nie, czekaj, nie mogę, czekaj, nie mogę iść z tobą, bo powiedzą, że niby typu współpracujemy, a ja podkreślam, że nie współpracuję, tylko równe korzyści.
Kurwa, przebij za.
Uj, wiesz co, to dwójka, bo to jest tego spleściało i tak dalej. Aha, trochę szybciej, bo windy słyszałem. Co tak zwaliło tę bramę?
Się kurwa nie wiem. Aha. Nie wiem, teraz szukamy.
Ale czekaj, to coś tam idzie, to dziobak. <laughs> Nie chciałem go poznać.
Dziobak?
To dziobak.
E.
Biegnij. To, to, to dziobak ten.
Brawo, kurwa.
No. To, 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 to tędy, nie wiem. Nie, zamykaj to.
Cholera, Niti.
Jedź!
Staj!
Jedź!
Dziobak.
Co to za dziobak?
Szybko.
Nie, drugi raz się to nie uda w choinkach.
O kurwa, chowaj się.
A! No dobra, dobra, dostałem.
Po co to zrobiłeś?
Cholera. Okej. Cholera, granat!
O kurde, zabiło ich!
Nie no, super, super, tak blisko było.
Ej, co tam się wydarzyło w sumie, że tak bramy walone wszystko? Jakby się chowaliśmy w choinkach.
No.
Choinka. No, uwielbiam, kurwa, wydałem was. Jestem kapuś kapuś.
Ale nie się... Ja, ja tak do nas nie podszedł.
Nie, nikt I tak nikt do nas nie patrzy, my po prostu poszliśmy sami, dosyć daleko zaszliśmy, tylko mnie rebel zastrzeliła.
No. Ja